Tego jeszcze nie było. Popatrzmy na Kowalskich. Oni już wybrali, podjęli właściwą decyzję. Postanowili bawić się z nami w klubie Polsatu. By wygrać, na pewno trzeba grać, ale trzeba także właściwie wypełnić rodzinny paszport Polsatu. Wklej do paszportu swoje zdjęcie i wpisz we właściwą rubrykę cyfrę, którą znajdziesz między 17 a 19 i 22 a 23. Na naszej antenie już od września oglądaj Polsat codziennie. To wszystko w klubie Polsatu na dziś.